Cyk, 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 cyk. To jest ten dźwięk zegara, który lubię. A on zwykle mówi nam 9:09. Czas się obudzić, wziąć kawę, napić się czegoś i porozmawiać o sprzedaży.
Mhm.
A nie ma nic przyjemniejszego w rozmowie, jak to, że rozmowa zazwyczaj zawiera w sobie minimum dwie osoby.
Tak.
Prawda? W związku z tym, dlatego jest ciekawa.
Mhm.
Niniejszym chciałem Państwu serdecznie przedstawić, właściwie już przedstawiałem ostatnio, ale potwierdzić, że dziś znowu Hania jest moim gościem.
Tak, to znowu ja.
Słuchaj, ale ja już się nie mogę doczekać tej dalszej części naszej rozmowy, bo zaczęliśmy tak z grubej rury. Nawet dostałem jakiś taki komentarz, że w ogóle to jest absolutnie ciekawe. Ktoś tam napisał, więc ja idę tym tropem. Może ktoś tam się nawet trochę nie poczuł dobrze, komfortowo tym tropem różnic między kobietą a mężczyzną.
Mhm.
Myśmy tak z grubsza o nich powiedzieli, ale powiem Ci, przyszła mi do głowy wczoraj taka myśl, że oczywiście pewnie, trochę znowu stereotypowo, a trochę jednak po prostu tak jest, że są takie branże sprzedażowe, które są bardziej zdominowane przez kobiety, bo odbiorcą jest na przykład kobieta, bo to są takie branże, nie wiem, beauty na przykład, taka branża, która wydaje mi się na pierwszy rzut mi do głowy przychodzi.
Tak. Mhm. Mhm.
Chociaż pewnie nie tylko beauty branża, bo takie pewnie jest tego znacznie więcej. A po drugiej stronie na przykład taka branża motoryzacyjna, czy taka branża techniczna, inżynieryjna, no to jest taka z kolei męska branża, prawda?
Mhm.
I teraz zobacz, no można powiedzieć, że my jednak staramy się w tych branżach, jest jakaś chyba przewaga zawsze tej płci jakiejś tam ze względu na tą różnicę, ale jednak są takie przypadki, i to wcale nie rzadkie, że w tych pozornie wydawałoby się męskich albo pozornie kobiecych branżach nagle pojawiają się rodzynki.
Mhm. Mhm.
Albo one, albo jak powiedzieć,
<laughs> Kobiecie rodzynka? Rodzynka.
a rodzynek, no właśnie, dobra, to rodzynek, rodzynka, dobra, rodzynka.
<laughs>
I teraz jak ci z pozoru niepasujący do przestrzeni sobie radzą?
Mhm.
Masz jakieś takie swoje...
Ja mam swoje doświadczenie, to ci powiem, bo lat temu wiele, ale jeszcze nie w średniowieczu, pracowałam w branży motoryzacyjnej, sprzedając samochody.
Dobra, dawaj. Brawo.
I rzeczywiście było tak, że nie dość, że to była marka premium, więc jeszcze nastawiali się na ogromną jakość tej obsługi klienta sprzedaży, no to prawda była niestety bolesna i kobieta była w tej branży postrzegana jako, tak jak powiedziałaś, rodzynka.
Ale również pod kątem jakby wyposażenia w kompetencje i w narzędzia techniczne.
No tak, co taka kobieta może wiedzieć o samochodach?
Tak.
No bez jaj.
Tak. I sama się, słuchaj, spotkałam z taką sytuacją, kiedy klient poprosił mnie o otworzenie maski samochodu i przepytał mnie ze wszystkich kabelków. I to było dla niego kluczowe, czy my w ogóle pójdziemy dalej w rozmowie sprzedażowej.
I zdałaś egzamin, czy nie?
No, no, oczywiście, oczywiście.
No, zdałam, sprzedałam mu, zaprzyjaźniłam się z nim. Ale wiesz co, powiem ci, że mi się wydaje, że znacznie więcej jest kobiet w męskich branżach niż odwrotnie. To znaczy, na przykład ja nie spotkałem jeszcze, nie wiem, chociaż z drugiej strony to chyba nieprawda, że nie spotkałem, bo na przykład pamiętam taką branżę fryzjerską, czyli taki, no tam mężczyzn, ale mam na myśli nawet nie fryzjerów, tylko tych, co sprzedają w tej branży.
Mhm. O, no fryzjerzy to faceci uchodzą za... Sprzedają. Mhm.
Ale wiesz, ale taka branża kosmetyczna na przykład, to jednak wydaje mi się, że nie wiem, nie widziałem mężczyzn.
Mhm. No jest więcej kobiet rzeczywiście, natomiast
Ale jest więcej kobiet w branży na przykład takich technicznych niż mężczyzn w branżach kobiecych. Nie masz wrażenia?
tak, może tak być, rzeczywiście tak, natomiast faceci w branży beauty, jeśli takowi się zdarzają i są rzeczywiście no, odpowiednio wyposażeni w umiejętności, no to powiem kolokwialnie, robią robotę.
Robią, no to na pewno, ale wiesz co, faceci w ogóle w tych branżach kobiecych bardziej budzą zdziwienie, a z kolei kobiety w branżach męskich takie trochę niedowierzanie, to znaczy, o co ona może wiedzieć, a o nim się mówi, to co, on zwariował, że on w takiej branży, coś takiego.
Mhm, tak. Mhm. Mhm, tak, trochę tak.
Ale wiesz co ci powiem, trochę tak jak mówiłaś w tym przykładzie z tą motoryzacją.
Tak.
Ja mam też taką tezę i może to jesteś przykładem tej dobrym, który to potwierdza. Jeżeli klient przebrnie z tym rodzynkiem lub rodzynką pierwszą próbę ognia, czyli załóżmy, że jedno i drugie zda egzamin, bo to czasami też może być tak, że przychodzi jakaś kobieta i patrzy, facet sprzedaje kremy, no nie?
Mhm.
I tak sobie, kurde, kolego, no ale na pewno? I nagle się okazuje, że on jak trochę się zna, to te rodzynki robią robotę.
Zna.
To znaczy są lepsi, wydaje mi się, że bywają lepsi i naprawdę po prostu robią znacznie większe wyniki i coś może mają sobie takiego niż powiedzmy ten wtedy już statystyczny handlowiec, który jest albo płci męskiej, albo żeńskiej, w zależności jak większy.
Tak, tak. Mhm. Wiesz co, wydaje mi się, że to wynika też z tego, że więcej od siebie wymagają i już jak mają tych klientów, i zgadzam się z tobą, bo pamiętam też te swoje sytuacje, kiedy klienci do mnie wracali albo przysyłali do mnie klientów konkretnie w tym salonie samochodowym, więc coś w tym na pewno jest, ale rzeczywiście to wymaga takiego cały czas bycia na takim wysokim poziomie jakości, również produktowych.
Mhm. Mhm. No dobra, słuchaj, ale to jest dobra, optymistyczna taka teza, bym powiedział, bo to znaczy, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety w tym świecie trochę sobie powiedzmy, nie do końca znajomym na początku, mogą sobie świetnie radzić, a te cechy, o których mówiliśmy, czyli taka dokładność kobiet i powiedzmy ten taki, nie chcę powiedzieć narcyzm, egocentryzm męski, który czasami można fajnie, wiesz, jakoś jedno i drugie można tak skapitalizować jakąś sensowną kompetencję, no to może przynieść robotę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dobra, ja już nie chcę dążyć tej płciowości teraz, ale może jakoś to jeszcze do tego dojdziemy, bo chciałbym wprowadzić taki temat, o którym chciałbym rozpocząć z tobą rozmowę. Zresztą ta płciowość nam trochę, wydaje mi się, będzie do tego wątku prowadzić.
Mhm.
Jest taki moment w sprzedaży, który z całą pewnością jest momentem ważnym, ale mimo że jest ważny, to ludzie w różny sposób do niego podchodzą. Mam na myśli finalizację. Prawda? Bo jest taki moment, że tam różne rzeczy fiku, miku, śmiku, sryku i w którymś momencie jest taki etap, który często nazywany jest po prostu w takiej nomenklaturze sprzedażowej jakimś takim etapem prawdy albo etapem zamykania sprzedaży, etapem, czasami niektórzy mówią takiego papierka lakmusowego, czyli teraz się okaże, czy to wszystko, co się do tej pory wydarzyło, zapracowało na tą końcówkę, ale że jednak z tą końcówką też są związane określone umiejętności, zasady i praktyki.
Mhm. Tak. Mhm. Usowego. Mhm. Mhm.
I chciałbym o tym z tobą trochę porozmawiać.
Mhm.
I zacznę od takiego pytania, które dzisiaj bym chciał postawić ci jednak, mimo że już jesteśmy w pewnym sensie pod koniec tego odcinka dzisiejszego. Jaki ty w ogóle masz stosunek do zamykania? Znaczy w sprzedaży.
<laughs> Okej. Wiesz co, no dla mnie...
Na ile to jest w ogóle coś, co trzeba robić, jakoś szczególnie coś trzeba robić, wiesz, no bo to jest taki trochę ważny moment, ale teraz czy on jest jak go robić, czy w ogóle go robić, tak?
Mhm. Czy go robić, jak go robić i czy w ogóle go robić? Mhm, mhm. Wiesz co, moja odpowiedź ulubiona to zależy.
No to jest zajebista odpowiedź.
<laughs> Tak.
No.
Natomiast jest to związane z tym, że idealnie byłoby, gdyby nie trzeba było go robić.
Okej.
Czyli gdyby to się samo zrobiło.
Mhm.
Ale jeśli się samo nie zrobi, no to może trzeba temu pomóc i to zrobić.
No właśnie, bo jeszcze, wiesz co, bo to jest trochę tak, jak czasami się mówi że finalizacja to jest tak jak trochę z piłką nożną. To znaczy, że jednak 99% bramek pada po strzale, prawda?
Mhm.
To znaczy, że możesz sobie robić podania, bawić się w tiki-takę, taktyka, strategia i tak dalej, ale na końcu ktoś musi wziąć i strzelić.
No tak, zdecydowanie. Mhm, mhm, mhm. I strzelić. Mhm.
I pytanie jest, czy rzeczywiście jest tak, że ten handlowiec musi na końcu kopnąć? Czy to nie jest tak, że on wystarczy, że dobrze rozegra i to się samo zrobi?
Mhm. Mhm.
Uważam, że idealnie byłoby, gdyby tak było, żeby nie musiał kopać tego klienta, w sensie wiadomym, <laughs> czy robić czegoś, czy stosować jakieś, nie wiem, puszowanie, czy inne domykania, takie, które już rzeczywiście wprost klientowi mówią, na jakim etapie są, na jakim etapie jest.
Robić czegoś.
Ja mam takie podejście, że ja lubię, kiedy klient sobie sam sprzedaje i klient sam jakby trochę, nie chcę użyć słowa prosi, ale może trochę prosi o to, żeby to już się zadziało, żeby ta sprzedaż już się zadziała i żeby to już...
Czyli on ciągnie w stronę jakiegoś finału, tak?
Że to klient ciągnie, tak do finału.
Okej. Czyli w zasadzie można powiedzieć, że jak jest dobrze poprowadzona sytuacja, to co, że sprzedawca nie musi nic robić, tylko czeka, aż ten klient go pociągnie, tak trochę to widzisz?
Trochę tak.
Okej. No dobra, ja mam do tego też pewien kontrargument, albo nawet argument spójny z twoim, ale kontrspójny, ale nie dziś już.
Kontrspójny. Okej. Czyli muszę czekać na jutro, żebyś mi powiedział swój kontrspójny argument.
No nie, kontrspójny argument, tak. No to do jutra w takim razie.
No to poczekam.